Hej, nadepnij na mnie.
Jezus Maria! Dobra, idziemy!
I wchodzimy.
To jest.
Chodź. Nie bierz tego. To na końcu weźmie. Nie. Nie. Nie bierz tego.
Czemu?
Ale tu ciemno.
Tu jest dym. Dobra, idę w ten dym. Coś mam.
O.
Mi... Aaaa!
Cover?
<clears throat> Ci nic nie wydarzyło.
Cover?
Tu się nic nie wydarzyło.
A.
<laughs>
Co ty zrobiłeś?
Spadłem.
Jak?
Nie wiem.
To nieźle.
Skoczyłem tylko.
No fajnie. No to fajnie, no nieźle. No, przez chwilę mi się mapa nie załadowała, więc to no.
Winda.
Tańczymy. Mega tańczymy. Ej!
Silnik. Mam hands full. Coś tu biegło?
Biegło.
Nie. Jezus Maria, dobry Boże, to takie! Nie! Idziemy do niego. On nas tak łatwo nie przerazi.
No dobra. No nie.
Ja nie wiem, gdzie to.
Prezent.
Uwaga.
Prezent.
O. Nie, nie, oddaj.
O.
Ja idę.
Nie.
O, mam.
Tam nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma.
Dosłownie w tej grze nic nie ma. <laughs> Tu też nic nie ma.
Cholercia. Zaraz tu skoczę, mówię ci, patrz.
Idiota.
Ja pierdolę, nie. Nie.
Ile tu mamy? Aha.
Misklik, misklik, mówiłem, misklik. Papier.
Przydać się.
Kurna, daj mi tylko batony z błonnikiem, mówię ci.
Ale tu czarno.
No. Papier tu leży.
Co jest?
Fridge, available now.
Lodówka dostępna teraz. Czemu mamy reklamę na ekranie?
Nie mam najmniejszego pojęcia, drogi koleś. E. What do you mean, please, reku? On się kuźwa wywalił. A, dziura. Fuck. Dobra, zdechłem.
On się kuźwa wywalił.
Gorzej.
Jak ty się wywaliłeś?
Chłopie, ja dostałem jakąś reklamę na ekranie, że lodówka jest dostępna.
Ja też.
I chłopie, jakiś, ty, jakiś typ czarny do mnie podbiegł. Jakieś, jak mnie za kark skręcił.
Hej. Nadepnij na mnie.
Jezus Maria!
Ja sobie tu poczekam na niego.
Zawału dostałem. Kur... Dobry Boże, nie, dobra, nie, nie, nie. Nie.